Czcigodni bracia kapłani, drodzy siostry i bracia, umiłowani pielgrzymi, wierni czciciele świętej Kingi. Ludzie, których łączy prawdziwa miłość, w momencie rozstania zastanawiają się, jaką pozostawić po sobie pamiątkę, aby osoba kochana wiedziała, że istnieje ktoś, kto pamięta, kto myśli, kto mimo nieobecności kocha. Wiemy, że ludzie ci najchętniej nie rozstawaliby się nigdy, bo chcą być blisko siebie, chcą dzielić swoje szczęście i nieszczęście. Chcą sobie wzajemnie pomagać, ubogacać się. A do tego przecież potrzebny jest bliski kontakt, potrzebne jest spotkanie, potrzebna jest obecność. Takie jest właśnie prawo miłości. I dlatego tak chętnie przy rozstaniu wręczamy sobie pamiątki. Chodzi o to, by ta rzecz, na przykład pióro, książka, jakiś zegarek czy fotografia, w jakiś sposób przypominała naszą osobę i nasze przywiązanie, naszą przyjaźń czy miłość. Pan Jezus tak bardzo kochał apostołów i kocha nas. Musiał jednak wracać do Ojca. Nie mógł już dłużej pozostać na ziemi. Odchodząc, chciał jednak tym, których kochał, zostawić jakąś pamiątkę. Jako Bóg był o wiele szczęśliwszej sytuacji niż my wszyscy. Mógł znaleźć jakiś inny sposób pozostania z tymi, których kochał. I oczywiście, jak każdy z nas na jego miejscu, Chrystus z tego prawa skorzystał. Dla tych, których kochał, pozostawił pamiątkę, a jest nią On sam. Dziwną postać przyjął, stał się chlebem. To zrozumiałe, chciał być tak blisko, jak tylko to możliwe. Chciał być na co dzień jak pokarm. Chciał być potrzebny, codzienny i zwyczajny jak chleb. Eucharystię można zrozumieć tylko jako gest miłości. Taką pamiątkę mógł wymyśleć tylko Bóg. I to Bóg, który ukochał człowieka miłością ponad wszelką miarę.
Wspomnijmy dzisiaj, bracia i siostry, dzień naszej pierwszej Komunii Świętej. Wspomnijmy wszystkie następne Komunie Święte i spróbujmy chociaż trochę za nie wszystkie podziękować Chrystusowi. Wspomnijmy wieczernik i wszystkie komunie święte rozdane na całej ziemi od tamtego momentu aż do dzisiejszego dnia. Podziękujmy dzisiaj Chrystusowi za Jego wprost niepojętą miłość do nas, za miłość, która stała się chlebem i którą musimy się dzielić jak chlebem. I święta Kinga, nasza szczególna patronka, która nas dzisiaj tak licznie gromadzi w sanktuarium w Starym Sączu, rozmiłowana w Eucharystii i umacniana Eucharystią, mnożyła dobro wokół siebie i była jak ten pomnożony przez Chrystusa w dzisiejszej Ewangelii chleb. Dobra, prosta, zwyczajna, codzienna. Uczmy się od naszej patronki, od świętej Kingi Pani Sądeckiej, abyśmy potrafili dawać z siebie jak najwięcej tego, co dobre. Co więcej, abyśmy potrafili dawać jak najwięcej tego, co mamy najlepsze w naszym życiu. Miłości, szacunku, dobrego słowa, codziennej życzliwości. I módlmy się jeszcze o jedno, aby nigdy nie zabrakło tych, do których Chrystus w dzisiejszej Ewangelii kieruje słowa: wy dajcie im jeść, wy dajcie im Eucharystię, wy dajcie im Komunię Świętą, aby nigdy przy tym ołtarzu i innych ołtarzach świata nie zabrakło sług, którzy oddając swoje serce i swoje dłonie, służą Chrystusowi w pomnażaniu dobra i miłości. Amen.